Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska P S L Unia Europejskich Demokratów Konserwatyści. Witam przewodniczącego klubu pana Władysława Kosiniaka-Kamysza, pana posła Czesława Siekierskiego, byłego przewodniczącego Komisji Rolnictwa Parlamentu Europejskiego oraz pana posła Dariusza Klimczaka. I bardzo proszę pana przewodniczącego o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dzisiaj w temacie polskiej wsi, polskiego rolnictwa e, zacznę od wniosku do rządu, który kierujemy. To jest stanowczy wniosek, polityczny wniosek o zahamowanie i zatrzymanie prac nad czterokrotnym zwiększeniem obciążeń dla gospodarstw rolnych, gospodarstw agroturystycznych, dla specjalistycznej działalności rolniczej, czyli dla wszystkich gospodarstw, które prowadzą na przykład małą przetwórnię, prowadzą właśnie siedlisko agroturystyczne, rozwijają i zmieniają po prostu polską wieś. To jest dorobek ostatnich lat, że nie tylko uprawa roli, hodowla zwierząt, ale też działalność okołorolnicza, jak drobne przetwórstwo, jak żywność tradycyjna, jak właśnie agroturystyka się rozwijały. Jaki plan ma na to rząd w postaci projektu, który jest procedowany w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej? No zaorać polską wieś. Doprowadzić do tego, żeby nie było siedlisk agroturystycznych, żeby nie rozwijała się własne przetwórstwo, żywność tradycyjna, zablokować rozwój wsi. Dzisiaj te gospodarstwa płacą składkę ubezpieczeniową około siedemset złotych na kwartał. Mają płacić ponad cztery tysiące, prawie cztery i pół tysiąca złotych. Ten wzrost opodatkowania, wzrost danin fiskalnych na rzecz Skarbu Państwa uderzy w konsumentów przede wszystkim. O tym będzie mówił pan poseł Klimczak, pokazując negatywne skutki tej zmiany. Ja składam wniosek polityczny o zahamowanie tych prac, o odejście od likwidacji polskiej wsi, o odejście od tej zgubnej polityki, która prowadzi do destrukcji tak naprawdę wsi polskiej, do zahamowania jej możliwości rozwojowych, do chęci osiedlania się na wsi. Już dzisiaj mamy ogromny problem z wyludniającą się wsią, z zapaścią demograficzną, bo na przykład program pięćset plus nie spełnił swoich pokładanych oczekiwań demograficznych i nie ma boomu urodzeniowego, a mamy wyludnianie i wymieranie polskiej wsi. Jak do tego doprowadzimy zahamowanie działalności, która rozwija i powoduje, że wieś ma szansę na inne rodzaje działalności, no to dojdzie do tragedii, autentycznej tragedii w ciągu najbliższych lat. Żadnych nowych podatków, a tu jest czterokrotny wzrost danin publicznych wobec tych najsłabszych, tych, którym naprawdę jest ciężko, a którzy prowadzą fajną, ciekawą działalność na rzecz kultury wsi, na rzecz rozwoju wsi, na rzecz gospodarowania na wsi.
Oczekujemy natychmiastowego zaprzestania prac nad tą ustawą. Jeżeli ona trafi do Sejmu, zgłosimy wniosek o odrzucenie w pierwszym czytaniu. Nie dopuścimy do zwiększenia opodatkowania, zwiększenia danin publicznych na rzecz Skarbu Państwa ze strony tych, którym jest najtrudniej. I na koniec, no to jest całkowite zaprzeczenie obietnicom wyborczym. To jest ta obłuda pokazująca, że wieś została oszukana, wyzyskana, a teraz jest ciemiężona. Uciemiężona jest przez kolejne e, takie akcje. Najpierw była piątka Kaczyńskiego, teraz jest czterokrotny wzrost składek na rzecz Skarbu Państwa związanych z prowadzeniem około rolniczej działalności, przetwórstwem, agroturystyką, e, żywnością tradycyjną.
Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana posła Czesława Siekierskiego.
Nim nawiążę do wystąpienia i słów pana przewodniczącego, no mam nadzieję, że się Państwo dobrze wczoraj spędzili wieczór, bo to ostatni. Dzisiaj Środa Popielcowa, tradycyjne posypywanie popiołem, ale zazwyczaj kiedy mówimy o tym posypywaniu, to mówimy, żeby sobie inni posypali. Rzadko myślimy o sobie. A myślę, że w polityce posypywanie popiołem to taki powrót do pokory. I myślę, że ta pokora wielu politykom by się przydała. Pokora jest dobrą formą, można powiedzieć, także w relacjach, w działaniu tym politycznym, bo ona często pozwala szybciej się dogadać, często przekonać przeciwnika, zbliżyć się, no ale wiemy, że te obszary polityki pokory rzadko się spotykają, a warto dzisiaj pamiętać o tym i każdy pewnie z nas by dużo na ten temat mógł mówić, choć tak jak mówiłem wcześniej, dotyczy raczej o innych niż o sobie. Natomiast to, nawiązując do wystąpienia pana prezesa, pana posła, to tak, po pierwsze, są trudne lata dla rolnictwa. Kiedy popatrzymy na budżet Unii Europejskiej, to proszę państwa, cały budżet Unii Europejskiej, jeśli chodzi o udział Polski w tym budżecie, jest mniejszy, nasz udział, mniejsze kwoty, jeśli patrzymy to w cenach stałych, niż w perspektywie czternaście dwadzieścia. I, nawet jeśli doliczymy do tego część subwencji z programu odbudowy. I także są mniejsze środki na rolnictwo, mniej środków jest na rozwój obszarów wiejskich, o czym mówił kolega prezes, a więc mniej środków na rozwój infrastruktury, na wsparcie działalności pozarolniczej, a więc są to trudne lata dla rolnictwa, brak po prostu środków, środków na rozwój, środków na inwestycje. I to jest pierwszy obszar, który warto powiedzieć, o którym warto powiedzieć. Natomiast jeśli chodzi o te relacje Związane z rozwojem działalności pozarolniczej, to, proszę Państwa, na wsi coraz mniej osób utrzymuje się z rolnictwa. Szacuje się, że tylko dziesięć procent mieszkańców wsi że i utrzymuje się z dochodów rolniczych. Oczywiście zwiększa się liczba mieszkańców na wsi, co jest pozytywnym trendem, ale natomiast liczba osób, które czerpie dochody, jest coraz mniejsza. I dziwi fakt, że są próby ograniczenia rozwoju tej działalności pozarolniczej, a więc wszelkiego rodzaju usług, w tym agroturystyki, innych form, bo to są dodatkowe źródła dochodu, a wiemy, że mamy jeszcze ciągle tą demografię na wsi bardzo niekorzystną, bo mamy duży udział osób z wieku, wieku starszym. Stąd no, to wymaga innej, aktywnej polityki ze strony rządu, bo właściwie można powiedzieć, wieś zrobiła swoje, bo dzięki wsparciu i głosom, które otrzymała, otrzymał PiS, ale także prezydent Duda, no, wygrali wybory. A w tej chwili o tym zapomnieli. Pewnie sobie przypomną, kiedy przyjdą następne wybory, ale teraz jest próba poszukiwania środków i także jest dodatkowe obciążenie wsi. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Proszę o zabranie głosu pana posła Dariusza Klimczaka.
Szanowni Państwo, rząd PiSu po raz kolejny łamie podstawową zasadę w relacjach państwo-społeczeństwo. Tą zasadą jest nie nakładanie nowych podatków i obciążeń w czasie pandemii, która jest ciosem w prowadzenie działalności gospodarczej, ciosem w przedsiębiorców. Tym razem tę zasadę rząd PiSu o nienakładaniu nowych podatków i zwiększaniu obciążeń finansowych stosuje wobec działalności rolniczej, działalności, która jest wykonywana na wsi, ponieważ działalność agroturystyczna jest związana wyłącznie z działalnością na terenach wiejskich. Według obliczeń Związku Zawodowego Pracodawców w Rolnictwie ten nowy podatek uderzy w dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, które pracują na wsi. Czym to zaskutkuje? Skutek będzie oczywisty w postaci zwiększenia kosztów produkcji, kosztów wykonywania swoich usług, co przeniesie się automatycznie w konsumenta bez względu na to, gdzie mieszka, czy w mieście, czy w innej miejscowości poza dużą aglomeracją. To spowoduje także, że polska wieś, która z wielkim trudem budowała działalność pozarolniczą czy działalność specjalistyczną, którą wyróżnialiśmy się w Europie, zostanie sprowadzona do roli skansenu.
To jest tym bardziej nieprawdopodobne, że jeżeli spojrzymy na statystyki europejskie, to jeżeli chodzi o produkcję żywności ekologicznej, jesteśmy w samym ogonie. Więc te działania rządu Prawa i Sprawiedliwości są absurdalne, niezrozumiałe i wymierzone wszystkich tych, którzy ciężko pracują na wsi. Skala nowych obciążeń jest zdumiewająca, ponieważ one będą czterokrotnie wyższe, co najmniej czterokrotnie wyższe niż to jest dotychczas. My się nigdy nie dziwiliśmy, że PiS nie ma żadnego pomysłu na poprawę losu osób, które mieszkają czy pracują na wsi. Ale tego, że będzie próbowało nakładać nowe podatki, no to już jest złamanie bardziej podstawowych obietnic wyborczych, dzięki którym Prawo i Sprawiedliwość wygrywało kolejne wybory. Jak tylko tego typu akt prawny trafi do parlamentu, będziemy stanowczo protestować, a celem minimum jest odrzucenie tego w pierwszym czytaniu.
Bardzo dziękuję panu posłowi. Prosimy o pytanie.
Newsweek. Panie prezesie, czy pana zdaniem takie pomysły jak ten sprawią, że wyborcy na wsi w końcu zrozumieją, że Prawo i Sprawiedliwość to nie powinna być partia pierwszego wyboru dla nich? I czy to między innymi jest wasz cel? Po drugie, czy pana zaproszenie do Jarosława Gowina skierowane, aby budować polską dość szeroką chadecję, ma szansę paść na y, przychylny grunt i wykiełkować jakoś tam? I po trzecie, już bardziej konkretne, co pan uważa na temat Trybunału Konstytucyjnego? Co z tym należałoby zrobić po ewentualnie wygranych przez opozycję wyborach?
Wierzymy, że ta świadomość na wsi będzie z dnia na dzień coraz większa. Wieś została oszukana przez manipulację telewizji rządowej, przez propagandę, przez zaangażowanie również Kościoła. Niestety mówię to jako wierzący katolik, praktykujący, z przykrością. Te trzy składniki złożyły się na to, że manipulacja, obłuda i kłamstwo zwyciężyło. Jakie są te przykłady tego kłamstwa? Na przykład Narodowy Holding Spożywczy. Miał powstać, miał kupować polskie firmy, które będą budować taką silną polską markę żywności zdrowej, dobrej żywności na świecie. Kto kupuje? Chińczycy kupują, firmy z innych krajów, ale polski rząd nie, nie skupuje tych spółek. Nie skupuje spółek, które są wystawiane przez prywatnych właścicieli na sprzedaż lub tych, które są w trudnej sytuacji. Druga kwestia, no to e, ta piątka Kaczyńskiego i ubój ze względów religijnych. Nie dość, że to jest niezgodne z prawem polskim, europejskim, z konstytucją, no to jest jeszcze bezsensowne, bo to jest autentyczne zakończenie możliwości rozwojowych, praktycznych sektora związanego z hodowlą, z ubojem, z eksportem. Kolejna sprawa, no to nieporadzenie sobie z afrykańskim pomorem świń. sto tysięcy gospodarstw zlikwidowanych. Kolejna o, o, Epidemia to ptasia grypa i nieprzygotowanie państwa polskiego. Inspekcja weterynaryjna niezreformowana, niedofinansowana, źle funkcjonująca. Brakuje w ogóle wizji rozwojowej. Obecny minister rolnictwa, nie wiem, czy go ktoś kiedykolwiek widział e, poza e, dwoma jakimiś konferencjami. Rolnicy go na pewno nie widzieli, nie znają. Nie protestuje w tej sprawie, o której my dzisiaj mówimy. Czterokrotny wzrost składek po to, żeby zlikwidować agroturystykę i działalność przetwórczą, dobrą, taką, która się fajnie to rozwijała. Wierzę, że to jest ta kropla, która tą czarę goryczy przepełni. Świadomość na pewno jest większa niż przed wyborami w dwa tysiące dziewiętnastym i dwudziestym. Te ostatnie wydarzenia są bulwersujące. A pr- propozycja wdrażania wspólnej polityki rolnej i na przykład tam wpisanie, że musisz podpisać oświadczenie, że nie będziesz sprzedawał swojej zwierzyny na ubój rytualny i wtedy możesz starać się o środki, no jest obłudna. Nie byli w stanie przeforsować tego prawa w parlamencie, no to chcą zrobić to tylnymi drzwiami. Druga kwestia, Jarosław Gowin ma tak naprawdę ostatnią szansę, żeby przejść na dobrą stronę mocy, na zieloną stronę mocy, można powiedzieć. Nie, nie, nie tkwić w tej czarnej dziurze, tylko przejść na dobrą stronę mocy. Pokazać, że nie tylko potrafi się przeciw, przeciwstawić w sprawie wyborów kopertowych, za co doceniamy. Wierzymy, że wytrzymają i ustoją jego posłowie sprawę mediów, no bo bez tych głosów nie będziemy w stanie tego odrzucić, dlatego trzeba tą rękę wyciągnąć. Ale też chcę powiedzieć, że nie będziemy wiecznie czekać. Że to nie jest tak, że można być w rządzie Zjednoczonej Prawicy, tak rozpadającej się Zjednoczonej Prawicy, no bo teraz ten rozpad jest i w Porozumieniu, i w Solidarnej Polsce. Nie można tkwić w tym rządzie do samego końca i wtedy powiedzieć, kurczę, no dwa miesiące do wyborów, no to zmieniamy barwy. Nie, to, to tak, w, ta, w takie gry nie będziemy grać. Dobrze by było dla Polski przede wszystkim, dla społeczeństwa, dla bezpieczeństwa narodowego, żeby zły rząd odszedł, żeby były wybory, w których wyłonimy pewnie lepszy parlament, który będzie mógł sformułować rząd, żeby przeprowadzić przez ten trudny czas pandemii, przez ten trudny czas gospodarczy również i zdrowotny, przez ludzi bardziej do tego przygotowanych, a nie takich, którzy rzucają się od ściany do ściany, nie mają planu pandemicznego. To jest ostatni moment moim zdaniem, ostatnie tygodnie dla Jarosława Gowina, żeby przejść na dobrą stronę mocy. I trzecia rzecz, Trybunał Konstytucyjny. Najlepszym rozwiązaniem jest zmiana konstytucji i rozdziału dotyczącego Trybunału Konstytucyjnego. I to jest tak naprawdę jedyny e, legislacyjnie idealny model. Mieć większość konstytucyjną, napisać ustawę o Trybunale Konstytucyjnym od początku. I ja bym chciał wprowadzić bezpieczniki, które zabezpieczą państwo polskie przed takimi wydarzeniami jak ostatnie pięć lat. Czyli ustawy konstytucyjne. Że nie wolno zwykłą większością zmieniać Trybunału Konstytucyjnego, nie wolno zwykłą większością zmieniać mediów publicznych i powoływać jakichś dziwnych rad mediów publicznych, które wywracają konstytucyjny porządek.
Takie ustawy konstytucyjne o charakterze fundamentalnym dla trwałości, przejrzystości i funkcjonowania państwa można zmieniać tylko większością konstytucyjną. To jest nasza propozycja do nowelizacji konstytucji. Konstytucja w bazie jest dobra, ale te doświadczenia pokazują, że musi być bardziej bezpieczna dla obywateli, zabezpieczająca obywateli przed fanatykami, przed radykałami. Polska racjonalna musi pokazać, że ma swój plan naprawy. Zmiana rozdziału o Trybunale Konstytucyjnym, ustawy zabezpieczające, ustawy konstytucyjne, no, zmiana też w, w na przykład wpisanie samorządów, choćby gmin powiatowych i wojewódzkich do konstytucji, bo one nie są wpisane, tego nie zrobiono. Więc mamy cały plan, mamy pomysł do przodu, do przodu, jak uzdrowić. Jeżeli by nie było większości konstytucyjnej, bo taką wariant też trzeba rozważyć, no to oczywiście doprowadzi do zaprzysiężenia sędziów, tych, którzy zostali prawidłowo wybrani. To nie będzie proces łatwy bez większości konstytucyjnej, więc tym bardziej trzeba robić wszystko, żeby ta większość była duża, a nie tylko minimalna, dwieście, nawet dwieście siedemdziesiąt sześć to jest za mało. trzysta siedem to jest to, jest to, to co trzeba powalczyć.
Dzień dobry, panie prezesie. Ja w kontekście jeszcze mediów wczoraj mieliście taką inicjatywę tutaj dotyczącą właśnie mediów bez wyboru. No i jest odpowiedź Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj Ryszard Terlecki mówi, że po pierwsze kłamiecie, jeżeli dobrze zrozumiałem, a po drugie, że chcecie wprowadzać cenzurę. Czyli wszystko na odwrót.
No to jest taki właśnie film, który nam tutaj kręcą, że słowa przestają mieć znaczenie. Słowa mają ogromne znaczenie, jeżeli są wypowiadane w prawdzie i w dobrych intencjach. Jeżeli są przeinaczane i są wywracane do góry nogami, no to powstaje coś takiego, że Ryszard Terlecki jest w stanie powiedzieć wszystko o wszystkich, najgorsze rzeczy, a to nie ma nic wspólnego z prawdą. To oni proponują ustawę zbójecką, bo to nawet nie jest taki zbójnik Janosik. Bo zbójnik Janosik ma pozytywne cechy, zabierał bogatym, dawał biednym. A to jest zbój ordynarny, który przychodzi, chce obłupić nas z wolności słowa, chce obłupić nas z możliwości dojścia do prawdy. Przy tym całym fake newsowym świecie, jak nie będzie kontroli mediów nad władzą, jakąkolwiek władzą, również tą, która przyjdzie po PiSie, to będzie tylko degrengolada, propaganda i zakłamanie. Fake news zacznie rządzić każdym dniem. Rządzi już połową naszego dnia, a będzie rządził całym dniem. Będzie tylko propaganda. Więc niech naprawdę wezmą się w garść, niech się powstrzymają przed tymi głupotami, które wypowiadają i skończą z tym zbójeckim prawem, bo to są zbóje, proszę państwa.
Dziękuję, panie prezesie.
Mateusz Sokołowski, Telewizja Trwam. Panie prezesie, jak pan ocenia właśnie to, że Porozumienie wycofało swoje rekomendacje dla, dla trzech członków rządu, między innymi e, Michała Cieślaka, ministra Michała Cieślaka? Skutkowałoby to rekonstrukcją rządu, jak mniemam. E, Jak panowie oceniają te właśnie działania?
Po pierwsze, to, to w ogóle myślę, że Polacy się dowiedzieli, że jest taki minister jak Michał Cieślak, bo nikt nie wie, co on zrobił. Wiecie coś państwo, co zrobił pan minister Cieślak w sprawie samorządów? Ja nie słyszałem żadnej nawet wypowiedzi w tej sprawie. Jak była propozycja rozwalenia Mazowsza? Nie słyszałem, żeby bronił przed, e, integ- obronił integralności województwa i wspólnoty samorządowej. Nie mamy żadnych dokonań ludzi, którzy są w tym rządzie, więc pewnie y, y, byśmy nawet tej zmiany nie zauważyli. Nie dziwię się Jarosławowi Gowinowi, że domaga się dymisji y, ludzi, którzy chcieli y, mu partię zlikwidować i wpis, zapisać do PiSu, y, a chciał tworzyć coś innego. Nie dziwię się, że wnioskuje ich odwołanie, jeżeli ich wyrzucił z partii, no to jest naturalne. Dziwię się, że dochodzi do takiego rozgardiaszu w momencie, kiedy mamy kryzys. Co nam obiecywali? Co obiecywali przede wszystkim swoim wyborcom? Wybierzcie Andrzeja Dudę, wybierzcie Prawo i Sprawiedliwość. My to jesteśmy zwarta drużyna, biało-czerwona drużyna, która się nie kłóci, która ma wspólny cel, bezpiecznie Polskę przeprowadzić przez COVID. A do czego to doszło? Że ani dla dobrych ustaw, ani dla złych ustaw nawet nie mają poparcia w rządzie. Dla dobrych sprawa Unii Europejskiej i budżetu europejskiego. Solidarna Polska nie chce dobrej, dobrej ustawy i budżetu europejskiego. Dla złych ustaw, czyli e, zawłaszczenia mediów, też nie mają poparcia we własnym rządzie. No to dlaczego, dla kogo oni mają poparcie? To jest obóz rozjeżdżający się prawicy, a nie Zjednoczonej Prawicy. Nie dziwię się w żaden sposób, że chce to Jarosław Gowin choć trochę uporządkować, ale nie wierzę, że zdobędą się na to politycy PiSu, no bo to są trzy mandaty, to jest trzech posłów i to braknie w głosowaniu którymś.
Wojciech Dąbrowski, Polsat News. Panie prezesie, pan mówi, że czas mija Jarosławowi Gowinowi, że ten pociąg w kierunku przejścia do opozycji nie będzie czekał wiecznie. Chciałbym pana zapytać, jaka jest konkretna oferta Koalicji Polskiej, opozycji dla Jarosława Gowina? Jeżeli przejdzie, to co?
To będzie mógł uczestniczyć w projekcie, który na dobre zmieni Polskę, przeprowadzi Polskę przez kryzys gospodarczy, wyprowadzi Polskę z kryzysu zdrowotnego, będzie posługiwał się prawdą, a nie propagandą, stanie w szeregu ludzi, którzy zablokują taką głupotę jak ustawa zbójecka na media, na wolność mediów, na wolność prasy, zablokuje głupoty o czterokrotnym zwiększeniu danin publicznych przez gospodarstwa agroturystyczne, zablokuje się nowe podatki i myślę, że jako ministrowi odpowiedzialnemu za gospodarkę powinno na tym zależeć. To, że dzisiaj wygrywa fiskalizm w tym rządzie, to, że wygrywa głupota i chęć nakładania nowych podatków w momencie kryzysu, to nie znaczy, że wszyscy mogą mieć tam takie samo zdanie. Niech pokaże, że ma inne, a będzie jego program również w tym zakresie realizowany.
To ja zapytam wprost, czy jest możliwa taka koalicja, która poparłaby Jarosława Gowina jako premiera przy ewentualnej zmianie władzy?
Znaczy, Nie ma sensu prowadzić dyskusji i rozważań personalnych, jeżeli nie ma liczby głosów odpowiedniej do wyłonienia nowego marszałka Sejmu, na przykład, czy rządu, który by przeprowadził nas przez czas kryzysu i uporządku, rządu, który uporządkowałby sytuację w Polsce, taki rządu przywracającego normalność. Dopóki nie będzie takiej większości, to nie ma rozmowy o personalia.
Ale z Jarosławem Gowinem byłoby to możliwe.
Najpierw, ale najpierw się trzeba zdecydować, gdzie się, po której stronie chce, chce się być. Czy się chce być po stronie czarnej dziury i ciągłych awantur w obozie rządzącym, czy po stronie dobrej, pozytywnej, patrzącej do przodu. Polska do przodu, Polska racjonalna kontra Polska radykalna. Niech przejdzie na stronę Polski racjonalnej.
Dziękuję.
Dzień dobry, Klaudiusz Slezak, Radio Nowy Świat.
Dzień dobry.
Czy pan jest spokojny o to, co jutro w Senacie się wydarzy, jeżeli chodzi o wybór Rzecznika Praw Obywatelskich?
Jestem spokojny o naszych senatorów. Oni zagłosują przeciwko. Nie może być urzędujący polityk, nie może być polityk, który jest ministrem, posłem partii rządzącej, szczególnie rzecznikiem praw obywatelskich. Po prostu to jest filozoficznie i praktycznie dla nas nie do przyjęcia. Ta filozofia wyboru musi być odpowiednia. Jeżeli Rzecznik Praw Obywatelskich w swoim założeniu występuje w imieniu obywateli, najczęściej wobec organów państwa, upominając się o to, żeby prawa obywatelskie były przestrzegane, to nie może być częścią opresyjnego, bardzo często opresyjnego aparatu władzy. Tylko musi być częścią świadomego swoich praw i obowiązków społeczeństwa. Nie poprzemy, oczywiście.
Bo nie pytam tylko o senatorów P S L u, ale w ogóle o wszystkich.
Nie, to powiem w imieniu całej opozycji. Były, prowadziliśmy przecież konsultacje w tej, w tej sprawie. Nikt z opozycji nie chce głosować za kandydaturą, która jest kandydaturą stricte polityczną obozu rządzącego i nikt z opozycji tej kandydatury nie poprze.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Jeśli nie ma więcej pytań, bardzo serdecznie.
Dzięki.
Dziękujemy.